Cześć, siemanko, witajcie wszyscy, z tej strony Marcin. Taki vlog trochę informacyjny z mojej strony o tym, co się będzie działo teraz na kanale, o tym, co się dzieje teraz u mnie. Bo część z was pewnie mogła pomyśleć sobie, że przestałem nagrywać na YouTube. Otóż nic bardziej mylnego. Jako że ostatni okres czasu był strasznie napięty, głównie z powodu matur, z którymi pojedynek jak do tej pory wygrywam 3-0. I myślę, że z tej właśnie okazji sobie zjem masło orzechowe. Chodź tu do mnie. Ale dobra. No dobra, ale o czym to ja mówiłem? A no tak. Ostatni okres czasu był bardzo napięty, były matury, dalej są, otóż jutro są jeszcze rozszerzone Polski, a potem no to już tylko będę zaliczał ustnie. Jak wiecie, wynikła też pewna sytuacja ze sprzętem, dlatego ten materiał również jest słabszej jeszcze jakości, ale jak wiecie też równie dobrze, to niedługo się zmieni, ponieważ dostałem się do Akademii Video, w związku z tym od 17 maja będę w Warszawie, cały miesiąc szkolił się z zakresu właśnie montażu, obróbki dźwięku wideo, social network i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to zaprocentuje, jeżeli chodzi o mój kanał i o moją wiedzę i o zasięgi. Generalnie mam nadzieję, że mój kanał bardzo się rozwinie po tym. Bo nie ukrywajmy, że wszystko, co umiem do tej pory, jeżeli chodzi o obróbkę, o montaż, czy też sprawy techniczne związane z YouTube'em, wszystkiego tego tak jakby uczyłem się sam, więc jestem samoukiem. I głęboko wierzę w to, że to, czego się tam nauczę, przyda mi się bardzo w dalszym rozwoju. Nie mówiąc już nawet o sprzęcie, jaki dostaniemy od nich, bo szczerze powiedziawszy, gdybym miał nagrywać cały czas na tym sprzęcie, to bardzo by mnie to zniechęciło, bo to byłby taki duży krok wstecz dla mnie, jeżeli chodzi o rozwój mojego kanału. Zapewne jakieś materiały już będą ukazywały się w trakcie tego kursu. Zaraz po tym, jak wrócę, słuchajcie, kanał rusza pełną parą. Z racji tego, że będę miał swój własny sprzęt i będę niezależny od osób innych, materiałów będzie naprawdę dużo, podejrzewam, że około 4 tygodniowo. Na pewno będą to vlogi jak do tej pory, parodie, gry i być może jakieś wyjścia w miasto, kto wie, może jakieś pranki, naprawdę, ale będzie tego sporo. Z racji tego, że chciałbym niejako, żeby YouTube powoli zaczynał stawać się moim sposobem na utrzymanie się. Pozostałe 14 osób, które poznam tam właśnie w Warszawie, też tak jakby działałem na YouTubie, więc mam nadzieję na jakieś cross promocje, jakieś wspólne projekty. Dlaczego tak jestem ubrany? To już właśnie przed chwilą wróciłem z matury z języka angielskiego, więc poszło całkiem spoko. Liczę na 96 do 100%. W niedzielę oczywiście jest pierwsza tura wyborów prezydenckich. Myślę, że wy, jako że mnie znacie, doskonale wiecie, na kogo będę głosował. To jest mój taki mały apel do wszystkich pełnoletnich widzów, żeby też poszli na wybory. Oczywiście w żaden sposób nie zachęcam was, ani nie namawiam do głosowania na tego samego kandydata co ja. Zachęcam was tylko do zapoznania się z tym, co mają do zaoferowania poszczególni kandydaci i wybrania jednego z nich w zgodzie ze swoim zdrowym rozsądkiem. Słuchajcie, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o tego krótkiego vloga informacyjnego. Bardzo przepraszam, że musieliście tyle na to czekać, ale tak jak mówię, no, kalendarz był napięty bardzo wcześniej.
Też wiązało się z moim wyjazdem do Warszawy na drugi etap castingu. Też kończyłem szkołę właśnie w tym momencie, trochę się tego nagromadziło. Także dziękuję Wam za uwagę i co, może do zobaczenia z niektórymi w Warszawie, a zresztą widzimy się na YouTubie. Cześć!